Witam wszystkich bardzo serdecznie w moim kolejnym materiale na kanale. Dzisiaj omówimy sobie czołg D dwa. Był to pojazd w armii francuskiej używany pod nazwą Char D dwa lub Renault Modele D dwa i ten pojazd przegrał rywalizację z Somuą S trzydzieści pięć. Miano wyprodukować około pięćdziesięciu sztuk tego pojazdu. Poprzednie zamówienie było większe, jednakowoż przegrał ten pojazd rywalizację z Somuą, no to zmniejszono z-, liczebność zamówienia. I te pojazdy nie wzięły udziału w walkach. Po prostu zbyt późno dotarły, dotarły dopiero w kwietniu i czerwcu tysiąc dziewięćset czterdziestego roku. No to już było za późno. Te pojazdy były dobrze opancerzone, co było charakterystyczne dla czołgów francuskich. Około czterdzieści, od czterdziestu do dwudziestu milimetrów pancerz. Tu wskażę sobie ma czterdzieści milimetrów, to jest bardzo dobry wynik. I tym czołg jest o tyle ciekawy, że to jest, tym czołgiem idziemy do y, Char B jeden bis. I moim zdaniem na początkujących zarówno D jeden, jak i D dwa, osoby, które mają problem z jakimś tam wyjeżdżaniem, nie potrafią tego odpowiednio zrobić, bardzo dobrym, te, do, bardzo dobrym ten czołg jest właśnie na początek. Dla początkujących myślę, że czołgi francuskie będą problematyczne, bo one są dosyć powolne. On w rzeczywistości osiąga około dwudziestu pięciu kilometrów na godzinę, więc pewnie prędkość nie jest dużo większa. I może być problem z dojeżdżaniem, ale jeśli już dojdzie do jakiejś walki, no ten czołg, czołg wam dużo wybaczy, bo dużo potrafi odbić. Daję sobie z tym radę. Ja zamontowałem w nim armatę mm, S A trzydzieści pięć, kalibru czterdzieści siedem milimetrów. Jest jeszcze S A trzydzieści cztery, ale ona jest dużo gorsza, moim zdaniem, i po prostu w tej konfiguracji jest on, ten czołg naprawdę przyzwoity. Ten czołg był zasilony silnikiem gaźnikowym sześciocylindrowym o mocy stu pięćdziesięciu koni. Popatrzcie, sto pięćdziesiąt koni i on osiąga prędkość dwudziestu paru kilometrów na godzinę. No, trochę słabo. Ten pojazd przegrał Somułą, bo był wolniejszy, pomimo że opancerzenie było podobne. No i rozstawienie mniej więcej załogi było takie samo jak w Somule. Tu mamy dowódcę, który był równocześnie celowniczym, działo nowego, który ładował pociski, no i kierowcę. Sam pojazd jest no, dość ciekawy, w rzeczywistości nie miał y, że praktycznie żadnego znaczenia. Sam pojazd dość ciekawy pod względem właśnie y, rozgrywki nim, dlatego że na mapach takie kopalnie, no jeśli dobrze się ustawicie niemal dery, to jesteście naprawdę nie do przebicia, więc ma on swoje zalety. Dla początkujących no bardzo przyjemny mi się wydaje czołg, ja nim grałem, wybacza dużo błędów, nawet gdzieś tam strzały w boki nie wchodzą, zwłaszcza takich upierdliwych czołgów jak M dwa Light czy tego typu właśnie z tymi magazynkami, no wszystko praktycznie ten pojazd jest w stanie odbić. Zaraz weźmiemy sobie do bitewki, zobaczymy jak on wygląda. Dla was to będzie chwila, a ja muszę chwilę zaczekać. Losowanie jest takie, jak każdy widzi.
No nie najlepsze, bo na czwórki, ale postaram się coś ugrać. Dlaczego ten pojazd przegrał z e, Somułą? Odpowiedź jest prosta. Podobnie był opancerzony, podobnie był uzbrojony w armatę kalibru czterdzieści siedem milimetrów, jednak był dużo wolniejszy. Somuła około trzydziestu siedmiu potrafiła wyciągnąć, natomiast on maksymalnie dwadzieścia pięć, ten pojazd D dwa, więc no dużo, dużo słabiej. Yy, co charakteryzowało czołgi francuskie, zostało w tym czołgu zawarte, czyli dość dobry pancerz, uzbrojenie nawet przyzwoite w, w tym wypadku. Nie była to już krótkofalowa armata, tylko przeciwpancerna. No i ten czołg był powolny, on nie poruszał się aż tak szybko, on przez co mi się wydaje sporo tracił. No i mm, jeszcze jedna kwestia, tych pojazdów nie wzięły udziału w kampanii w tysiąc dziewięćset czterdziestym roku, ja to chyba już mówiłem, yy, dlatego że nie zdążyły dotrzeć yy, do wojska przed rozpoczęciem kampanii. Było ich tak wyprodukowane około pięćdziesiąt, więc nie wiem, czy by coś zmieniły, też były źle skomunikowane, też nie miały radiostacji. W grze każdy pojazd ma radiostację. W rzeczywistości pojazdy francuskie w tą radiostację były uzbrojone no co najmniej, co najmniej sporadycznie, więc ten Panzer jeden C tu robi rozróbę. Jeśli chodzi o to, no to radiostacja była w tych y, czołgach rzadko widywana, a jeśli już nawet była, no to nie posiadało jej na tyle pojazdów, że mogły się one skutecznie komunikować. Dalej stosowano y, y, sposób komunikacji za pomocą, y, za pomocą flag. No, w takim już etapie wojny no to było wręcz, można powiedzieć, nieco śmieszne. Chociaż że Francuzi wiedzieli mniej więcej, jak będą wyglądały działania, tego nie możemy powiedzieć, że tego nie mogli wiedzieć. No widzimy, no te pojazdy mocno niedoskonałe pod względem komunikacji, to przesądziło, mi się wydaje, o ich, o ich losie. Zabrakło im y, możliwości komunikowania się z sobą. Siła ognia była nawet ok. Widzimy, do pokonywania jakichś wzniesień ona powolutku potrafi się wdrapać. Przede wszystkim miał, można powiedzieć, taką stałą prędkość, więc jakoś sobie dawał rady. Medium trzy. Jeszcze w tą stronę zacząłem się obracać.
Ja przebiłem Medium trzy. Brytyjski czołg, który no nie mógł się za bardzo sprawić, też czołg, można powiedzieć, piechoty. Trzeba go w miarę szybko wykończyć. No ale się nie udało. Widzicie, jakie te czołgi były? No powolne, nie nadążały. Zrobiłem te trzysta uszkodzeń na czwórkę, mi się wydaje nawet okej. No, no brakowało tym czołgom dużo. Właśnie pod względem komunikacji. Do nowoczesnej wojny one niestety nie mogły się nadać. Nie wiem, jak się ta bitwa obróci. Tu nie wiem, na działko jakieś ma. Ten luz. Tu T dwadzieścia dziewięć czeka, tu też czeka. Panzer jeden C. No jeden z najbardziej upierdliwych pojazdów, chociaż on najwięcej może zrobić. Absolutnie można mieć Panzera jeden C właśnie z Panzerem jeden. To były całkiem dwie różne konstrukcje, różne zamysły, no i przez to ten pojazd, który mamy tutaj na ekranie, jest mocno nierealistycznie przedstawiony, mi się wydaje, no jest aż zbyt dobry. Co on tu wykombinuje? Jak to bym popatrzył. No widzimy, to były właśnie przewaga czołgów niemieckich, były szybkie, w miarę dobrze uzbrojone, plus y, miały naprawdę y, świetne możliwości poruszania się i były lepiej skomunikowane. Ja nie mówię, że Niemcy też nie używali flag w walce, bo też używali do komunikacji między czołgami flag, ale były to użycia, ja bym powiedział, <laughs> sporadyczne. Część, było po prostu więcej czołgów wyposażonych w radiostatki. Lepiej się komunikowały wojska niemieckie niż choćby wojska, no przegramy to, e, francuskie. No i chyba koniec zabawy. Gdzie się ten medium poda, podział? Bo mnie, ode mnie oberwał, więc może by go Panzer jeden C skończył. Nie obraziłbym się. Jesteśmy już po bitwie, więc jakoś to tam wyszło. Tu był ranny kierowca. Trzy przebicia, no nie jest źle. Wynik drużynowy. Jestem czwarty. Też nie najgorzej. Zawsze mogło być gorzej. Widzimy, jakie te pojazdy były. No, nie były najlepsze. No D dwa, no jeśli ktoś chce iść do czołgów francuskich ciężkich, no to musi go przeżyć, nie?
Z mojej strony to tyle. Myślę, że udało mi się przedstawić ten pojazd. No, widzimy, jaki on jest. Nie najlepszy, trochę tych wad ma. Chociaż zalety też. Zapraszam do lajkowania filmu i subskrypcji kanału. No i trzymajcie się ciepło. No i cześć!